Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj nagramy sobie odcinek z mojego drugiego konta, czyli z Małej Pandy, ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, to zostawcie pod tym odcinkiem łapeczkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, ponieważ, uwaga, jeżeli do końca września uda nam się wbić na tym kanale dwieście tysięcy subskrypcji, wiem, że będzie dosyć ciężko, ale jest to do zrobienia, jak to wygląda właśnie ze statystyk, więc jeżeli się to uda, na dwieście tysięcy subskrypcji do końca września robię odcinek z kamerką, więc mam nadzieję, że uda wam się dobić ten próg, jeżeli nie, no to będzie jakiś inny specjal na dwieście tysięcy subskrypcji, jeszcze się okaże jaki. No a dzisiaj sobie wbijemy na moje drugie konto, czyli Małą Pandę, a nie byłem tam już od ponad miesiąca, więc dobra, logujemy się już do konta i mamy to. Grałem na Małej Pandzie w pierwszy dzień nowego sezonu. No i tak to wszystko wygląda. Nie wbiłem tutaj przez miesiąc, więc zaraz zobaczymy, ile mamy tutaj misji, ale pewnie będzie mega dużo tego, więc zaraz się to okaże. Zresztą po samych misjach zobaczycie, że mnie tutaj nie było bardzo, bardzo długo. No myślę, że będzie miesiąc za jakieś trzy cztery dni, no tam zaokrąglam do, do miesiąca, nie mniej więcej. Okej, mamy gadżet do Piperki do kupienia, spoko, mamy skrzyneczkę, niestety nic nie dropi. Tutaj gadżetu nie będę kupował raczej, mimo tego, że jest to ten lepszy gadżet chyba, tak? Yy, tak, to jest ten lepszy gadżet, no to i tego nie będę kupował, bo tutaj jeszcze nie mam wymaksowanego konta, więc lepiej jest poulepszać postaci. Ja mam dosyć dużo postaci do ulepszenia, yy, więc dobra, zobaczcie, no jest trochę sporo, bardzo dużo nawet tych misji, jak widzicie. Więc no tak jak mówię, miesiąc nie wbijałem na to konto i tak to wszystko wygląda. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie osiem tysięcy łapek w górę, no to robię odcinek, jak wbijam te wszystkie misje na odcinku. Wszystkie misje będę właśnie robił na odcinku, to jest nie wiem ile ich, z dwadzieścia ileś. Jeszcze jak kupię karnet, to już w ogóle będzie więcej tych misji, ale bez karnetu te dwadzieścia ileś misji wbijam w jeden dzień na jednym odcinku, jeżeli pod tym odcinkiem będzie osiem tysięcy łapek w górę. No i dobra, odbieramy sobie najpierw tą nagrodę, może coś być, niestety nie, bo się nie świeci jedynka. Następnie mamy małego boksa, no i niestety również nic nie wyleciało. No i na koniec mamy jeszcze gemy. Ok, dziesięć gemów zawsze się przyda. No a teraz myślę, że możemy iść sobie zagrać jakąś giereczkę na różnych trybach. Może zagramy sobie najpierw duoska. E, taka mapka, dlaczego nie? Niech będzie osiem bit, skoro już mamy osiem bita wybranego w lobby. No jestem ciekawy, jak nam pójdzie. Myślę, że dosyć łatwo, no bo na tym koncie mam tam z sześć tysięcy pucharków. Kiedyś było dosyć sporo streamów, jak wbiłem pucharki na tym koncie. Teraz chcę wbić jeszcze te trzydzieści tysięcy do końca wakacji. Mam nadzieję, że mi się uda. Zobaczymy, jak to będzie. Ostatnio troszkę już więcej zacząłem grać. Wbijam po około dwieście pucharków dziennie. Wbijam ogólnie trzy postacie na siedemset na dzień, więc nie jest źle, już mam wbite czternaście postaci. Jak oglądacie ten film, to już może być, nie wiem, piętnaście, szesnaście, zobaczymy. Na ten moment mam czternaście wbitych, więc idzie bardzo ładnie. No i mam nadzieję, że w tym sezonie wbiję wszystkie postacie na siedemset i kilka postaci na siedemset pięćdziesiąt, a w kolejnym już będę miał wszystko na siedemset pięćdziesiąt i kilka na osiemset i w ostatnim, tym, w którym wbiję te trzydzieści tysięcy, będę miał już wszystko na osiemset. No ale zobaczymy, czy aż tak dobrze pójdzie, tak jak to mówię. Ważne, aby po prostu mi się fajnie grało, a żebym się też nie zmuszał do tej giereczki, bo nie chcę tego robić. Jeżeli mi się nie chce grać, no to nie gram i gram po prostu w inną grę, albo nagrywam odcinek, czy tam robię live'a itp. itd. Więc tak jak mówiłem, trzydzieści tysięcy kiedyś biję, kiedy nie wiem, zobaczymy. A tym razem wygraliśmy giereczkę, więc bardzo ładnie. pięćdziesiąty czwarty level wbity, ok, sto cztery punkty. Wow, dosyć sporo mamy tych punktów, jeszcze token doubler nawet wleciał, więc ładnie, ładnie. Czwarty poziom już karnetu. No i gdybym ja tak wbijał na głównym po- koncie poziom karnetu, to by było o wiele y, szybciej wbity ten siedemdziesiąty poziom. Aktualnie mam chyba czterdziesty drugi. No i dobra, teraz możemy zagrać w sumie, niech będzie B, zobaczymy jak będzie B, y, B na Gemgrabie. No i zobaczymy, jak nam pójdzie, mam nadzieję, że też, też tak dobrze jak osiem bitem. Nawet nie musiałem się skupiać na giereczce, tak se na luziku grałem i bardzo dobrze nam poszło, więc dobra, zaczynamy giereczkę, mamy w teamie Daryla oraz Nani, ok. W przeciwnej drużynie mamy kogo? Colt tam jest? Tak, Colt zabity, pięknie. Oprócz tego Jessie oraz Nita, dobra. Taki podstawowy team, znaczy podstawowe postacie, wszystkie postacie są za pucharki, więc zobaczymy, jak im pójdzie. My mamy w sumie same postacie do wydropienia. Daryl, Nani i Bip to są postacie do wydropienia, w drugiej drużynie są same postacie z alei pucharków, więc ciekawie. Mało kiedy coś się takiego raczej zdarza. Okej, jak na razie wyrównanie idzie, chociaż teraz troszkę nas przegonili, mają już cztery gemy, my mamy jedynie dwa, więc jeżeli nam jeszcze zabiją tego Daryla, może być nieciekawie. Okej, Daryl zabił Colta, więc pięknie, trzeba będzie zabić tą Jessie, bo ona też ma wszystkie gemy u nich w drużynie. Oni już mają sześć gemów. No niedobrze, tutaj jeszcze Nani został zabity. Okej, nie trafiłem niestety, teraz mi się udało. Czy zabiję tą Jessie? Niestety nie. Tutaj rzucam ulcika. Zobaczymy, co się uda zrobić. Jak ja tego nie trafiłem? Co to był za taki słaby strzał? Masakra. No ale dobra, teraz zbieramy sobie gemy. Mamy już sześć, oni mają cztery, więc role się odwróciły. Bardzo dobrze idzie jak na razie. Cyk, spowalniamy sobie go pięknie. Ej, mega łatwo nam idzie, naprawdę. Okej, jeszcze tam trafiłem przed chwilą tą Jessie. Czy uda się teraz trafić? Trafiłem, ładnie. Dobra, jeszcze raz tym strzałem. Pięknie, leży. Teraz spowolnienie trzeba walnąć. Okej.
Jest i ładnie, Nani niech zbiera też, ok, ja mam dziesięć, więc w sumie ja tam już jestem nieważny, ja po prostu muszę uciec i to przeżyć, żeby wygrać ten meczyk. No i będziemy mieli drugi mecz z rzędu wygrany, więc bardzo ładnie tutaj idzie. Walimy sobie jeszcze emotkę na koniec. trzy, dwa, jeden, no i mamy winka, pięknie. Kolejna giereczka wygrana, no i za chwilę lecimy do kolejnego meczu. Myślę, że teraz zagramy sobie na tym trybie, na którym mamy najwięcej misji. Zaraz zobaczymy, na czym mamy najwięcej misji. Yy, Okej. Wchodzimy sobie w misję i mamy tak, trzy misje aż na yy, Bounty. Okej, dosyć sporo. No myślę, że Bounty. Bounty tutaj będzie kluczowe. Yy, Zagramy sobie Bounty i oprócz tego zagramy sobie jeszcze mm, jakąś postacią, do której też mamy misję i to będą aż cztery misje do zrobienia w jednej giereczce, więc dosyć ciekawie to będzie wyglądało. Taka mapka na Bounty, ok, i co my tutaj mamy jako postać, która mogłaby się nadawać na Bounty z tych postaci, do których mamy misję. No myślę, że na tą mapkę niech będzie Jackie, tutaj tak są małe pucharki, więc mało ważne, co tak naprawdę zagramy. No i startujemy. Dwie minuty nudzenia się na Bounty, więc na początku pewnie będzie dosyć wyrównania, po jakichś, nie wiem, czterdziestu do minuty właśnie już będziemy raczej dosyć ładnie wygrywać z dużą przewagą, ale to zobaczymy, może nawet przegramy. Kto wie, wszystko jest tutaj możliwe. Okej, zabić ci bardzo ładnie, no tak jak mówię, tutaj raczej szybko zdobędziemy przewagę. dziewięć do zera jak na razie, więc pięknie idzie. Ja się postaram zrobić tutaj jak najwięcej killi, bo jest chyba misja właśnie zabić czterdzieści osób, z tego co zauważyłem, więc postaramy się zrobić jak najwięcej. czterdzieści nie dam rady, ale myślę, że tak z siedem osiem w jednej giereczce jest jak najbardziej możliwe. Ok, Barley zabity, pięknie osiemnaście do pięciu, więc dosyć ładnie idzie. Tutaj Bibi również zabita. Nie no, powiem wam, powiem wam dosyć szybko to wszystko idzie, jeszcze minuta dziesięć. No trochę jest to nudne, trochę jest to nudne, szczerze mówiąc, bo ja nie lubię tego Bounty, gdyż zobaczcie, my mamy przewagę dwudziestu punktów praktycznie, no teraz akurat padnę, no ale mieliśmy prawie dwadzieścia punktów przewagi, nawet jak mnie zabili, a ja miałem wszystkie gwiazdki, to i tak nie wygrają tego, bo no nie dadzą rady. Po pierwsze już nie mają czasu, żeby aż tyle gwiazdek narobić w tak krótkim czasie, więc oni już tego raczej nie wygrają. No a my i tak musimy to kontynuować i grać jeszcze te czterdzieści sekund niecałe, żeby ten meczyk wygrać. Zobaczcie, trzydzieści cztery do osiemnastu. Teraz uciekłem, bo prawie padłem, chociaż Barley mnie chyba zabije, ale nie, dobra, uciekam, znowu uciekłem, pięknie, dobra, Bibi zabiła. No zobaczcie, czterdzieści jeden do osiemnastu, no oni nie mają najmniejszych szans już, żeby w dwadzieścia sekund to nadrobić.
Nawet gdyby zabili mnie, Bibi, właśnie zabili Bibi, nawet jeżeli mnie jeszcze zabiją i El Primo, to i tak tych gwiazdek nie będą mieli. Zobaczcie, dwadzieścia dziewięć do czterdziestu pięciu, więc im jeszcze brakuje sporo tych gwiazdek, ale już zostało jedynie pięć sekund, więc dosyć szybko nawet to minęło, chociaż tego trybu nie lubię, bo on trwa właśnie te dwie minuty i jest dosyć nudny przez to. Możecie dać znać w komentarzach, czy lubicie Bounty, czy nie. Ja osobiście nie przepadam za nim, ale dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Trzy misje i jedna strona w bok. O kurde, jeszcze tego nigdy nie widziałem. No ciekawe, ciekawe. Jeżeli ma się dużo misji, to tak to wygląda. No okej. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie miałem. Fajnie coś takiego odkryć, nie wiedziałem o tym wcześniej. No i okej, myślę, że na końcu możemy sobie jeszcze zagrać Brawl Balla. Haste'a już nie będę grał, bo Haste'a wiecie, że lubię grać, e, więc wam to oszczędzę i tak widzicie tego Haste'a prawie na każdym odcinku, dlatego że teraz Haste jest codziennie, bo się zmienia mm, z Hot Zone'em, e, więc codziennie o szesnastej jest raz Hot Zone, raz Haste, więc albo przed, albo po szesnastej jest właśnie Haste, e, dlatego go gram bardzo dużo i teraz sobie zagramy Brawl Balla i prawie trafiłem bramkę. Naprawdę, czy ja musiałem dosłownie nie trafić tego centymetr przed bramką? Najgorzej, ale dobra, miejmy nadzieję, że ten Bull trafi, bo on tutaj ma piłkę. Może uda mu się tam wejść, zobaczymy. Gdyby na ulcie tam kopnął, to myślę, żeby trafił, zaraz się okaże. I okej, trafił to ładnie, gratulacje. No, Bull tutaj mnie zaskoczył, myślałem, że nie trafi. Niszczymy ich tutaj pięknie, no i myślę, że teraz easy winek już będzie. Bardzo szybka giereczka, tak to wygląda właśnie na Brawl Ballu, na niskich pucharkach, więc dosyć ładnie to wszystko poszło. Zagraliśmy prawie wszystkie tryby oprócz właśnie Haste'a, więc Haste'a już wam oszczędzę, żeby ten odcinek też nie trwał nie wiadomo jak długo. No i na koniec myślę, że możemy sobie poulepszać jeszcze postacie, ale najpierw zbierzmy tego Big Boxa. Trzy przedmioty, czy będzie świecąca jedynka? Niestety jej nie ma, więc żadnej nowej postaci ani gadżetu czy Star Powera nie będzie. No ale teraz możemy sobie na spokojnie poulepszać wszystkie postacie, bo mamy aż cztery tysiące czterysta golda, więc sobie ulepszymy te postacie. Co by tu najpierw poulepszyć? Myślę, że najpierw te postacie, które nie kosztują tak dużo jak ulepszenie właśnie Broka czy Poco, bo ich mogę już ulepszyć na ósmy poziom. Poulepszajmy sobie na przykład tego Tika, co jeszcze możemy ulepszyć Pamkę, dlaczego nie tutaj Franka, ok, co jeszcze mamy Jackie, zobaczcie tutaj od pierwszego poziomu aż do ulepszenia. W ogóle fajne są te animacje, mega mi się podobają te gwiazdki, fajnie to wszystko wygląda, cyk, jeszcze Bibi, wow, Bibi naprawdę na wysoki level, aż na szósty. Tutaj mamy jeszcze B, a nie Bibi, teraz mamy Bibi oczywiście. No i oprócz tego mamy jeszcze Spike'a oraz Sandy, dwie moje legendy na tym koncie. Spike'a tutaj kupiliśmy, Sandy dropliśmy, to był w ogóle jakiś mega fart, że ja dropnąłem Sandy na tym koncie.
No i jeszcze mamy Poco albo Brocka, więc ja myślę, że Poco będzie lepszy do ulepszenia, yy, bo u niego ten damage jest dosyć ważny, a u właśnie Brocka nie jest on aż tak ważny jak u Poco. No i oprócz tego zapraszam was jeszcze do klanu Bambusy Pandy. Przyjmujemy aktualnie od osiemnastu tysięcy pucharków, więc wpadajcie, kto nie ma klanu lub poszukuje jakiegoś nowego, no to wbijajcie. Ja wam tu robię jakieś miejsce. Zobaczmy, czy ktoś jest nieaktywny. No, no tutaj dwanaście dni nieaktywności, więc należy się kick. Tak z trzy cztery dni to jeszcze rozumiem, ale tutaj dwadzieścia, no to jest ewidentnie za dużo. Jeszcze ktoś tutaj jest taki? Jest jeszcze, więc również wyrzucamy. No i co? Tutaj jeszcze nic nie widzę, więc dobra, reszty już nie będę wywalał. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Wbijajcie do klanu, łapkujcie i subskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się, cześć!